<clears throat> Dobra, gdzie mnie rzuci? Jasne. Jak na serwerach premium? Jakie to są serwery premium? Ja wiem tylko o serwerach z whitelistą. Prigorodki. Nie, Komaremo. Odpada. Gdzie są zombiaki? Muszą mi pomóc. Lol. Co? Najpierw Jacku powiedz, jakie to są serwery premium. Przyjazne zombiaki. Chcę się kolegować. <laughs> Jestem wybrańcem, tak. To chodźcie zombiaki, pomożecie mi. <laughs> Dziwne rzeczy się tu dzieją. <laughs> Mam kolegów. Chodźcie. Idziemy zapolować. No ja mam oryginał, jeśli o to chodzi. Nie mam pirata. Chodźcie koledzy. <laughs> Tak, tak, pokłony przed wybrańcem. Prowadzę swoją armię. <laughs> Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. O, w końcu któryś się odważył. Zabić go za to. Dobra, poczekajcie, zabandażuję się. A tego zdrajcę ubić, tego jednego, który mnie tu bije.
Powinienem siekierę znaleźć. O, znowu glicze. Siekierę powinienem znaleźć i sam go ubić. Chodźcie, koledzy. <laughs> Pielgrzymka do elektro. Ta. Admin jak mnie zobaczy, to prędzej dostanę bana. <laughs> Za moją armię. Jestem jak nekromanta, który wskrzesił trupy. Także znowu małe glicze. O, tam biegnie następny. Następny nie poddany, tylko... Jak można ich jeszcze nazwać? O, podwładny. O, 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 o. Jest gościu z siekierą. <laughs> Nie, on zabija moich poddanych. Czemu nie mogę biec tak w ogóle? A, zbugowałem się. Troszeczkę. <laughs> O, niestety puszczę chodzenie i jest kryzys. Do niego się zbliżał nie będę, bo nie wiem, czy mnie nie będzie chciał zabić. <laughs> Będą jaja, jeśli on mnie nawet nie widzi. <laughs> Tylko widzi zombiaki, które do mnie idą. <laughs> Aha, ten nie jest przyjaźnie nastawiony. Idę ze swoją jednoosobową armią. Nie, idziemy po więcej. Chodźcie, chodźcie zombiaki. Zapraszam. Chodź, ty też. Ej, on mnie chce uderzyć. No, ten jeden nie jest przyjaźnie nastawiony. Czemu mnie bijesz, zombiaku? <laughs> O, czyżby był zarażony? Albo to ja. <laughs> Zostaw go. Jesteś mój. Aj, dobra. Nie jesteś mój. Ty mnie nie lubisz. Ale ogólnie jest kryzys, bo nie mogę biegać. Coś się mnie tu zbugowało. Muszę dwa razy W wcisnąć, żeby biec. No dobra, zabij mnie już, zabij. Nie ma nic w plecaku. <laughs> Okej. <laughs> To jest dziwne. <laughs> Zabij mnie. Zabiłeś moich wyznawców, teraz co? Teraz musisz zabić też mnie. <laughs> Tymczasem, co tam na czacie? <laughs> Tak, Lord Dowódca. Kolego, jeszcze za tobą jeden. Tu, o tutaj. O to chodziło. Czemu mnie bijesz? <laughs> Dobra, to było dziwne dosyć.